I dzień dobry bardzo, moje drogie robaczki. Dzisiaj wytłumaczę Wam, co tak właściwie oznacza słówko get i dlaczego pół słownika się z niego składa. Zanim jednak przejdziemy do lekcji, chciałabym zaznaczyć, jeżeli chcielibyście pobrać darmową ściągawkę i ćwiczenie do tej lekcji, link znajdziecie w opisie. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że słówko get sugeruje zmianę stanu. Przygotowałam dla Was 10 przykładów, które potwierdzą tę regułę. Po pierwsze, get, jakie wszyscy znamy, czyli dostać. Na przykład he got a package. On dostał paczkę. Drugi przykład, get bored, czyli znudzić się, czyli nie być znudzonym, a potem już być. A więc zmiana stanu. I got bored of the same exercises and quit the classes. Czyli znudziłam się wykonywaniem tych samych ćwiczeń i zrezygnowałam z zajęć. Get tired, zmęczyć się. I got tired and needed some rest. Zmęczyłam się i potrzebowałam nieco odpoczynku. Get hungry, zgłodnieć. Znowu zmiana stanu. Nie byłam głodna, a jestem. Let's order a pizza. I'm getting hungry. Zamówmy pizzę, robię się głodna. Get old, starzeć się. Choć teraz jak o tym myślę, to dodam Wam później jeszcze tłumaczenie zestarzeć się, ponieważ get older byłoby raczej starzeć się, a get old zestarzeć się. I'm getting old, starzeję się. Get lost, zgubić się. I think we got lost. Sądzę, że się zgubiliśmy. Get drunk, upić się, czyli przejść ze stanu trzeźwości do upojenia. Last night they organized a party and got drunk, czyli zeszłej nocy zorganizowali imprezę i się upili. Get married, czyli wziąć ślub. They want to get married next year, czyli chcą wziąć ślub, chcą się pobrać w przyszłym roku. Get divorced, rozwieść się, czyli znowu zmienić stan. They got divorced a few years ago. Oni się rozwiedli kilka lat temu. I wreszcie get pregnant, zajść w ciążę. I wanted to get pregnant, chciałam zajść w ciążę. I w ten oto prosty sposób zbudowaliśmy sobie podstawę, chociaż w przyszłości na pewno wrócę do tematu. I jeśli filmik się podobał, ślicznie proszę, okażcie mi nieco miłości lajkiem i subskrypcją z dzwoneczkiem. Zapraszam też na swojego bloga www.effectivemeblog.pl, na fanpage Anna Szpyt Effective Me oraz do sklepu z moim sztandarowym kursem Czasy dla wzrokowców. Wszystkie linki i namiary macie na ekranie. Życzę udanego tygodnia i dużo, dużo zdrowia. Trzymajcie się.